Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku na kanale z przeglądu datapaków. Mam nadzieję, że będzie to nowa seria, którą prężnie będę mógł dalej dla was nagrywać. Mam kilka rzeczy do powiedzenia na początek tej serii, dlatego jeżeli was to nie interesuje, przewińcie sobie do momentu widocznego na ekranie. Zatem czym są te datapaki? W dużym uproszczeniu można je nazwać prymitywnymi modami. Ich niewątpliwą zaletą jest to, że nie musimy czekać na żadne modloadery, forge ani nic, aby móc na nich grać. Jeżeli mamy nawet snapshot, tak jak w tym przypadku, kiedy nagrywam wam ten filmik, bo nagrywam go na aktualnie najnowszym snapshocie, czyli zero dziewięć a, te datapaki na tym snapshocie działają. Zasada instalacji jest banalnie prosta, jest to niemalże identycznie jak w przypadku resource packów. Niemniej jednak pod koniec tego materiału pokażę wam, jak te datapaki pobrać, zainstalować, tak aby działały. Inną kwestią może być częstotliwość pojawiania się tych odcinków. Wszystko zależy od was, jeżeli aktywność będzie duża, te odcinki mogą nawet pojawiać się raz w tygodniu. Jeżeli chodzi o ilość datapaków na odcinek, to liczba nie będzie stała. Dzisiaj mam dla was pięć datapaków, za tydzień może być dziesięć, piętnaście, dwadzieścia albo i mniej, na przykład trzy. Dobrze, moi kochani, słowem wstępu to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że seria wam się spodoba. Generalnie na polskim YouTubie chyba niewiele osób coś takiego nagrywało, przynajmniej nieregularnie. Mam nadzieję, że chociaż z taką serią regularną będę pierwszy. Okej, zatem zaczynamy. Okej, zacznijmy od pierwszego datapacku. Jest on tak naprawdę kalką modu Timber Mod, albo jak kto woli Treecapitator. Co prawda te dwa mody od siebie się różniły, ponieważ Timber Mod ścinał same bloki drewna, a Treecapitator również ścinał bloki liści. Tak ten datapack jest bliższy właśnie modowi Timber, ponieważ ścina tylko i wyłącznie bloki drewna. Mam przy sobie pięć różnych toporków z pięciu różnych materiałów. Mamy tutaj drewnianą, kamienną, żelazną, złotą oraz diamentową. Jednak spytacie się po co? Ten datapack działa tylko i wyłącznie z diamentową siekierką, ale wziąłem również pozostałe, żeby wam pokazać, że przy tych czterech pierwszych datapack nie zadziała. Jak widzicie, drewniana, kamienna, żelazna oraz złota nie zadziałała, ale diamentowa już tak. Może tutaj nie było to specjalnie dobrze widoczne, dlatego podejdźmy sobie na przykład do tego całego drzewka i zetnijmy je całe. Proszę bardzo, działa. Chodźmy do tego drewienka. To samo działa. Przygotowałem sobie również stak sadzonek świerkowych oraz troszkę mączki kostnej, aby pokazać wam również, że dzięki temu datapackowi można ogromne ilości drewna w prosty sposób sobie nafarmić. Dlatego sobie wyrosnę kilka wysokich świerków obok siebie.
Ok, myślę, że taka ilość wystarczy i rozkopmy sobie jeden blok przy pomocy diamentowej siekierki. Drobny lag, ale jak widzicie wszystko się ścięło. I taką oto metodą mamy ogromną ilość drewna, naprawdę niewielkim wysiłkiem. Czy datapack ułatwia nam rozgrywkę? Z pewnością, ale wiem, że ten mod był bardzo popularny wśród graczy, więc jeżeli ktoś z modów przestał korzystać, a jednak tęskni za tą mechaniką, to bez problemu może wgrać sobie ten datapack. Kolejny datapack jest tak świetny, że sam zastanawiam się, czy by go nie zainstalować na swojej serii survivalowej Snapcraft. Mam tutaj na myśli kolorowe ramki. Aby taką uzyskać, musimy najpierw zwyczajną, niepokolorowaną gdziekolwiek sobie postawić, tak jak ja tutaj w przypadku, czy to na ściance, czy to na podłożu. I uwaga, musimy na to kliknąć barwnikiem. Kiedy klikniemy sobie zwyczajnym, zwyczajnie barwnikiem, ten barwnik po prostu umieści się w ramce, ale jeżeli klikniemy do tego lewy shift, wówczas ramka się pokoloruje. Jak widzicie, jest to oczywiście teksturka wełny, niemniej jednak moim zdaniem wygląda świetnie. Czasem lekko może się pobugować, ale czy to aż tak przeszkadza? Nie wiem, to już zależy od kwestii indywidualnej. Dodatkowo pewne spostrzeżenie. Datapack był tworzony domyślnie pod wersję Minecrafta jeden kropka trzynaście, ale że jak już wspomniałem na początku, datapacki są podobnie jak resource packi, czyli działają również na tych najnowszych wersjach, nawet na snapshotach, no to trzeba czekać, aż pewne datapacki czy resource packi zostaną oczywiście zaktualizowane. Tak też w tym przypadku nie uwzględniono w tym datapacku nowych barwników, w tym białego, brązowego oraz niebieskiego, dlatego aby pokolorować sobie ramkę na właśnie takie kolory, musimy użyć mączki kostnej, cocoa beans oraz lapis lazuli, bo kiedy użyjemy sobie niebieskiego barwnika, który znajduje się tutaj, ten się umieści w ramce nawet z klikniętym lewym shiftem. Niemniej jednak myślę, że warto sobie coś takiego zainstalować. Ja chyba się na to zdecyduję. Teraz coś, na co, jak sądzę, czeka duża ilość graczy, w tym ja. Jednak czy się tego doczekamy? Hmm, sądzę, że nie w najbliższym czasie. A mianowicie mam tutaj na myśli możliwość przechowywania expa. Ale nie przechowywania w formie butelek z expem, które zostały dodane w Minecrafcie jeden kropka dwa, które po rozbiciu tak naprawdę dają nam znikomą ilość expa i są niesamowicie drogie, bo jedna butelka kosztuje bodajże pięć szmaragdów. Tutaj mam na myśli troszeczkę inny system, a mianowicie hopper, który pozwala zbierać exp. Aby go pozyskać, musimy połączyć sobie właśnie hopper z wiaderkiem, ale nie działa to na takiej zasadzie, jak mamy to normalnie w Minecraft, czyli połączenie dwóch przedmiotów w craftingu. Musimy je ze sobą złączyć, rzucając je na siebie.
Jednak również nie zadziała to w ten sposób, kiedy rzucimy gdziekolwiek sobie hopper z wiaderkiem. Musi to się zadziać na craftingu, w ten oto właśnie sposób. Wówczas pójdą zielone cząsteczki i mamy oto X P hopper. Postawmy sobie gdziekolwiek go, gdzie chcemy. Ważne jest to, aby na niego wpadał exp. Kiedy go postawimy, będzie wyglądał jak zwykły hopper z dodatkiem żelaznej kraty. Ważne jest również umieszczenie w nim butelek szklanych, ponieważ właśnie do tych butelek będzie wpadał exp, który potem wypijemy. Może to troszeczkę dziwnie brzmieć, ale uwierzcie mi na słowo, że to działa. Pozwólcie, że troszeczkę sobie mobów zespawnuję i pokażę wam, jak to działa. Ok, mamy tutaj kilka osobników, ja sobie je zabiję w pewnej odległości, aby nie zbierać tego expa, który z nich leci. Jednak jest to troszeczkę ciężkie, niemniej jednak na pewno troszeczkę expa wpadło tutaj do hoppera. I proszę bardzo, mamy butelkę z expem. Kiedy ją wypijemy, otrzymamy level, który do tej butelki wpadł. No niestety większość yy, expa wpadła od razu do mnie, ale uwierzcie mi na słowo, że z takiej butelki można uzyskać dosyć sporą ilość expa, który jest bezpieczny. Nawet jak zginiemy, to ten exp w tej butelce zostanie. Sądzę, że warto dodać, iż maksymalny level, jaki możemy przechowywać w jednej butelce, to trzydziesty. Przedostatnim na dzisiaj datapakiem jest taki, który w pewien sposób urozmaica nam dna oceanów. Może nie dodaje niczego nowego, ale ulepsza coś, co istnieje w Minecraft od jakiegoś czasu, czyli podwodne ruiny, które na tym datapaku prezentują się oto w ten sposób. Możemy tutaj chociażby znaleźć różnego rodzaju wyroby z pryzmarynu, w tym przypadku półbloki. Tu nawet znajduje się spawner guardianów. Dzięki czemuś takiemu moglibyśmy zrobić sobie w Minecraft bardzo fajną farmę. Tu też świetnie wykorzystane zostały martwe koralowce różnego rodzaju yy, murki, bloki. Nawet tutaj możemy znaleźć gąbkę, która byłaby w taki sposób generowana, stałaby się kolejnym źródłem jej pozyskania, nie tylko w podwodnych świątyniach. Dodatkowo różnego rodzaju skrzynki, w których możemy znaleźć oczywiście standardowe dropy, wątpię, żeby tutaj zostało coś zmienione. Niemniej jednak jeżeli chodzi o walory wizualne, takie struktury wyglądają przegenialnie. Tutaj nawet y, generują się trapdory, pod którymi chyba nic nie ma. O, tu jeszcze mamy. Pyk, pyk, pyk. O, tu już mamy skrzynkę, ale skrzynka również nie zawiera jakichś super itemków. Ale jeżeli, jak już mówiłem, chodzi o te walory wizualne, całość wygląda przegenialnie. Chciałbym, żeby takie struktury generowały się normalnie w Minecraft.
I na sam koniec zostawiłem datapack, który moim zdaniem jest chyba najlepszym w dzisiejszym filmie. Datapack, który w znaczny sposób ulepsza nam miasta Endu. Ja przyznam wam się szczerze, jeszcze nie wiem, jak to wygląda w środku. Widziałem to na screenach, czytałem co nieco opisu i komentarzy, jednak nie widziałem tego w środku na żywo. Jedynie teraz, y, przylatując tutaj, zobaczyłem, jak to wygląda od zewnątrz i powiem wam szczerze, robi piorunujące wrażenie. Dlatego razem z wami chciałbym sobie to tak na prędce zwiedzić to od dołu, tak więc poszukajmy wejścia. Gdzie tu może być wejście? Uuu, widzę tam beczki, więc fajnie. Tu oczywiście mamy dwa szalkery, puste beczki, okej, chodźmy na górę. Tutaj więcej beczek, prawdopodobnie wszystkie są puste. Dobrze, dostańmy się wyżej. Tu chyba jakiś błąd z generowaniem struktury, ale dobra, poradzimy sobie z tym. Tu nie mamy nic ciekawego chyba. Okej, chodźmy tutaj. Tu mamy pierwszą odnogę. Wow, wygląda to świetnie. Te dzwony prezentują się niesamowicie, tak samo jak tutaj te banery. Wow, kolejne beczki. A tutaj mamy skrzynki z itemami. Fajnie. Tutaj mamy jakieś ender chest i zwykłe skrzyneczki. Ogromna ilość shulkerów. Tutaj chyba będzie podobnie, jeżeli chodzi o ilość shulkerów. Przejdźmy się tutaj. Również mamy bardzo podobne miejsce, jak przed chwilą byliśmy. Najprawdopodobniej jest to właśnie chyba to samo, tylko że nie ma ender chesta. To są powiększone wieżyczki. W oryginale często właśnie na samej górze tutaj możemy znaleźć shulkera. Zobaczmy, co mamy tutaj. Wow, naprawdę nie powiem, robi to wrażenie. Gdyby raz na jakiś czas w normalnym Minecrafcie taka struktura się generowała, bardzo by mi się to spodobało. Wow, tutaj w ogóle mamy jakąś wyjałowioną ziemię. Jakieś tutaj bloczki, naprawdę robi to niesamowitą robotę. I ogromna, ogromna ilość beczek. No i oczywiście dzwony, które też tutaj bardzo pasują w mojej opinii. Najbardziej mnie jednak interesuje też zamek, co... Tfu.
Najbardziej jednak interesuje mnie ten statek. Wygląda on na pierwszy rzut oka bardzo nowocześnie, jednak podoba mi się. Chodźmy tutaj na pokład, oczywiście mamy szalkera. Ciekawe, czy na przodzie mamy głowę smoka, bo nie zaobserwowałem. Nie, tej chyba nie ma w ogóle w tej strukturze, chyba że gdzieś w środku jest. Tutaj mamy oczywiście więcej beczek. A, jest tutaj główka smoka. Fajnie, fajnie. Tutaj mamy oczywiście beczki, jakieś krzesełko i zejście na sam dół. Wow, szalker, oczywiście statyw alchemiczny, nawet dwa szalkery. Tak, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, wow, to już taki naprawdę mocny statek by był, ciężko by się tutaj z nimi walczyło. Oczywiście nasz cel, do którego zawsze wchodzimy, po którego zawsze wchodzimy na taki właśnie statek. No i oczywiście dwie skrzynki z itemami. Ale powiem wam szczerze, niesamowicie ta struktura mi się podoba. Moim zdaniem, kurczę, mo- może to być kontrowersyjne, co powiem, ale pasuje, to naprawdę pasuje do Minecrafta. Może nie, żeby wszystkie miasta Endu takie były, ale żeby chociaż było dziesięć procent szansy, że jedno z miast Endu, które spotkamy, może się właśnie wygenerować w takiej epickiej wersji. Te zwykłe, które mamy obecnie, byłyby takie standardowe, a to raz na jakiś czas by mogło się takie pojawić. Ja, jeżeli takie, taka byłaby możliwość, dodałbym to do Minecrafta. Oj, dodałbym to, bo to wygląda niesamowicie. Jednak jestem ciekaw waszej opinii, co wy sądzicie o takim wyglądzie miasta Endu. Waszym zdaniem to pasuje, czy jednak jest to już troszeczkę przesadzone, no i do gry niespecjalnie by to pasowało. Oczywiście komentarze są wasze. Okej, moi kochani, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerą nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie mi znać, to być może to będzie początek pięknej i przyjemnej serii. Generalnie mam wybrane już kilkanaście datapaków na kolejne odcinki, tak więc jedynie myślę kwestią czasu, w przypadku jeżeli wam się to spodoba, jest to, aż wam je przedstawię. A teraz wam zaprezentuję, jak zainstalować datapaki.
Datapack musicie pobrać ze strony, wejść w procent appdata procent, kropka minecraft, save, datapacks, to co pobraliście przerzucić do folderu i to wszystko. Datapacki są zainstalowane. Dobrze moi kochani, ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Cześć!